Jak daleko posunąłbyś się, by ochronić swoje dziecko? Wszystko zaczęło się od telefonu ze szkoły. Nauczycielka mojego syna poprosiła mnie na rozmowę, bo zauważyła, że zasypia na lekcjach już trzeci dzień z rzędu. Jason, chłopak, który jeszcze niedawno błyszczał ocenami, angażował się w każde zajęcia. Teraz wyglądał jak cień samego siebie. Miss Rivera spojrzała na mnie poważnie i zapytała, czy w domu wszystko jest w porządku? Zapewniłam, że tak, choć w środku czułam ścisk w żołądku. Od tygodni coś było nie tak. Mój syn był nerwowy, zamknięty w sobie. Trzymał telefon przy sobie, jakby od tego zależało jego życie. Kiedy tego wieczoru zajrzałam do jego pokoju, siedział w ciemności, wpatrzony w ekran, jakby zahipnotyzowany. Gdy dotknęłam go delikatnie w ramię, aż się wzdrygnął. Nigdy wcześniej tak nie zareagował. Wszystko okej, skarbie? Zapytałam. Jestem w porządku, mamo. Mruknął, chowając telefon jak coś zakazanego. Ale cienie pod oczami mówiły więcej niż jego słowa. Usiadłam obok i zaczęłam spokojnie. Twoja nauczycielka jest zmartwiona, ja też. Co się dzieje? Pomóż mi ci pomóc. Milczał długo, a ja czułam, jak serce mi pęka. Dopiero po wielu pytaniach wyszeptał. Trener pisze do mnie w nocy, ciągle. Mówi, że jak powiem komukolwiek, stracę stypendium i wylecę z drużyny. Trener Miller, ten sam, którego cała społeczność uważała za bohatera sportu. Odkrywcę talentów, legendę basenu. Jason drżał, pokazując mi telefon. Na ekranie setki wiadomości. Najpierw niewinne rady treningowe, potem komentarze o jego ciele, prośby o zdjęcia pod pretekstem sprawdzania mięśni. A gdy zwlekał z odpowiedzią, pojawiały się groźby. Przeprosiny przeplatały się z manipulacją. Mój piętnastoletni syn od miesięcy żył w koszmarze, a ja nie miałam pojęcia. Zadzwoniłam na policję, ale usłyszałam chłodną odpowiedź. Potrzebujemy mocniejszych dowodów. To mogą być źle zinterpretowane wiadomości. Źle zinterpretowane? Żądał nagich zdjęć w środku nocy. Policjant spytał tylko, czy trener dotknął mojego syna. Jason odpowiedział, że tylko za często go obejmował, kładł rękę na ramieniu, stał zbyt blisko. To niby nie wystarczało. Wróciłam do domu wściekła i bezsilna, ale wtedy postanowiłam działać inaczej. Znalazłam kontakty do wszystkich rodziców, których dzieci trenowały u Millera w ciągu ostatnich lat. Wysłałam jedną wiadomość. Czy wasze dzieci otrzymywały od niego niepokojące es em esy? Proszę, odezwijcie się. Odpowiedzi przyszły szybciej, niż się spodziewałam. siedemnaście rodzin odesłało mi screeny. Historie podobne do naszej. Manipulacje, szantaż, wymuszone tajemnice. Jedni rodzice byli w szoku, inni wcześniej słyszeli wymówki typu źle to odebrałeś, to tylko motywacja. Niektórzy nawet zgłaszali sprawę dyrekcji, ale zostali zignorowani. Ułożyłam wszystkie dowody w jeden dokument. Daty, godziny, słowa. Czarno na białym. Nie poszłam tym razem na policję. Poszłam wyżej. Wysłałam plik do przewodniczącego Rady Szkoły w kopii do wszystkich członków zarządu. Napisałam krótko. Mam dowody dotyczące osiemnastu dzieci. Macie czas do jutra, by zareagować. Jeśli nie, idę z tym do mediów. Telefon zadzwonił jeszcze tego samego wieczoru. Możemy to załatwić dyskretnie? Usłyszałam drżący głos przewodniczącego. Odpowiedziałam spokojnie. Nie interesuje mnie cisza. Interesuje mnie bezpieczeństwo mojego syna. Jutro Miller nie ma prawa pojawić się na treningu. Następnego dnia trener został zawieszony, a później odsunięty na stałe. Jason powoli wracał do siebie, ale jedno wiedziałam na pewno, żaden medal, żadne stypendium nie jest warte tego, by milczeć. I gdybym miała zrobić to jeszcze raz, zrobiłabym to bez wahania.